Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Dzisiaj gramy sobie w Call of Duty Modern Warfare 3. Jak widzicie, może grafika tutaj nie jest najlepsza, ale jest to właśnie nagranie ze streama mojego, wczorajszego zdaje się, a może i na chwilę obecną przedwczorajszego, zależy, kiedy wrzucę ten odcinek. No i grałem sobie tutaj razem z kartoflem. Tutaj w tym przypadku będzie to Akimbo FMG9. Jest to jedna z najpotężniejszych właśnie broni na tej mapie, bo to jest mapa bliskiego zasięgu przede wszystkim. Jest ona tutaj bardzo potężna. Ten zestaw broni jest bardzo potężny. Co zresztą sami możecie zaobserwować. Tutaj zdaje się na początku miałem chyba 8 fragów serii. Ale pewności nie mam naprawdę. Nie sprawdzam tego wszystkiego, tych statystyk tak jakby. A pamięć też mam taką nie najlepszą. Tu generalnie liczyłem na... Wow, i zobaczcie, jaki potężny double kill. Naprawdę bardzo ładny w moim wykonaniu. A i tutaj niestety się nie udało. No, czyli jednak nie było serii 8 zabójstw. Ogólnie powiem wam, że bardzo mi się spodobała broń ACR. Jest ona z tłumikiem naprawdę bardzo, bardzo śmiercionośna. I przy tym bardzo również fajna. Generalnie. Bardzo celna, skuteczna. No ma ona wszystko, co jest najbardziej potrzebne właśnie tutaj w grze tego typu. I takie zestawienie razem z taką bronią na krótki dystans, czyli tą klasę, moim zdaniem no, jedną z najlepszych w grze. Ale wiecie, no jest to akurat ten tryb gry, w którym preferuję właśnie granie FMG9 Akimbo, bo po prostu się to najlepiej tutaj sprawdza, tak? No, właściwie dwa strzały i koleś już śpi, to znaczy nie żyje. <laughs> Kurde, tutaj mam taką serię, gdzie nic mi się nie udaje zrobić, ale to jeszcze wszystko ulegnie zmianie. Tutaj, z tego co pamiętam, zakończyłem ten mecz na poziomie chyba 19-10, coś w tym stylu. 19 zabójstw, 10 śmierci. Nie jest to może jakoś super dużo. Ani jak na mnie, ani jak na właśnie MW3. Ale nie jest na tyle słabo, żeby już nie robić tego gameplaya. Tym bardziej, że tutaj starałem się zrobić coś dobrego.
Może i <clears throat> to wszystko generalnie nie wygląda najlepiej pod względem graficznym, no ale po prostu opcje były niezmienione podczas nagrywania tego materiału. Były to właśnie opcje graficzne takie, które wykorzystuję podczas streama. A naprawdę mój komputer nie jest jakiś wyszukany. Jest to stary sprzęt, pięcioletni i nie radzi sobie ze streamowaniem i nagrywaniem, a już tym bardziej graniem. <laughs> Na przykład, dajmy na to, grając w Black Opsa 2, już samo granie z użyciem... O kurde, co to było? Z użyciem najniższych możliwych ustawień, najmniejszej w sumie rozdzielczości. Nie pozwala mi na to, żeby płynnie można było prowadzić rozgrywkę. O, jaki kamper, zobaczcie, no. Właśnie takich osób nienawidzę po prostu w tej grze. I ogólnie w grach tego typu. Ojej, mogłem to zmienić na ACR-a, ale nie pomyślałem, że koleś aż tak się tam skampi. No, w każdym razie tam kontynuując, właśnie, no mój komputer niekoniecznie pozwala na to, żeby nagrywać, ani streamować w jakiejś super, super jakości. Znaczy samo nagrywanie to jeszcze nawet dobrze idzie, całkiem ładnie, ale już streamowanie, no to już słaba, słaba sprawa, nie? Mogliście to zaobserwować na moim pierwszym streamie, tam próbowałem grać właśnie w Black Opsa 2 i nawet wrzuciłem teraz z tego gameplay, ale ten gameplay był po prostu nagrany z kina, już oddzielnie. Natomiast ten mecz nagrywałem sobie już od razu streamując, to po prostu dokładam swój głos pod tym filmem. Ajajaj. No problem jest tutaj w tym taki, że nie mogę zobaczyć, jakie miałem statystyki podczas meczu. Generalnie postaram się następny materiał z MW3 wrzucić już niebawem. Tam zdaje się zagram z bronią P90. Naprawdę bardzo fajna, śmiercionośna broń na close combat. I na taki medium combat też. Natomiast właśnie bronie typu FMG9 Akimbo no nie nadają się na średni dystans i to jest przede wszystkim błąd. O, zobaczcie, tutaj te statystyki nie są aż takie złe. No dobra, także żegnam się z wami, do zobaczenia, na razie, cześć!